Myślę, że największe zmiany no to zauważyłem w samej właśnie energii. Jakby nie ma tego momentu, że wstaję, budzę się i nie mam chęci na nic w ogóle. No tak to, no to nie wiem, czy rower, czy siłownia, nawet pójście do pracy, to, to nie jest już takim dużym wyzwaniem, jak było wcześniej. Są te chęci i tam się chce kręcić po prostu jak najlepsze wyniki, więc to jest taka fajna zmiana. Waga też się zmieniła, też na plus. Cel jeszcze nie osiągnięty, ale do tego jakby dążę i to jest wszystko na dobrej drodze. Współpraca mega fajna. Myślę, że każdy złapie z tobą kontakt taki, jaki będzie chciał. Więcej jakichś przemyśleń, dzielić się z tobą, czy będzie potrzebował więcej motywacji, to myślę, że to wszystko jest z tobą do ustalenia. Fajnie to wyglądało i no, mogę tylko polecić. Ogólnie to już od jakiegoś czasu chodziło mi to po głowie, ale jakby bez takiego większego, większego planu. I też nie wiedziałem, z czym, z czym to się je, więc na początku no to było tak <laughs> mocno średnio. Później, jak zacząłem to wprowadzać, to o czym ty mi mówiłeś, no to było widać postępy, było widać zmiany, znaczy nadal widać zmiany i jakby no lepiej to wygląda. Na pewno mogę no polecić osobom, które właśnie, nie wiem, szukają takiego kika motywacyjnego, żeby w końcu coś zacząć robić, w końcu się wziąć, wziąć za siebie. No po prostu myślę, że czasem potrzeba takiej osoby, żeby pokazała co i jak.